Byliśmy na występie w Rzymie. Przyszło nam do głowy, żeby koniecznie widzieć się z Ojcem Świętym. On jest na urlopie, więc jest ubrany zwyczajnie jak ksiądz, a nie jak papież, prawda? Wyjątkowe spotkanie było, naprawdę. Coś wyjątkowego było.
Przyszła zima, spadł śnieg, dlatego tym razem nie witam Państwa z ogrodu, ale z budynku Domu Artystów Weteranów Scen Polskich w Skolimowie. Dzisiaj wyjątkowa bohaterka, kobieta, która w latach 50. zaczęła swoją przygodę z Operetką Warszawską. Nazywam się Monika Tumińska i zapraszam na program Gwiazdy w Skolimowie. Państwa i moim gościem jest dzisiaj pani Alina Kaniewska-Krasucka. Witam serdecznie.
Witam Państwa.
Pani Alino, dziękuję, że zechciała Pani być gościem naszego programu. Jestem ciekawa Pani wszystkich historii, Pani życia. I powiem szczerze, że jak przeglądałam internet, to niewiele tam jest informacji, więc dzisiaj będę podpytywać. Może zacznijmy od tego, kiedy i gdzie się Pani urodziła.
Urodziłam się w Warszawie w 1930 roku.
Jak wyglądało Pani dzieciństwo? Gdzie się Pani wychowywała?
Dzieciństwo to było cudowne, bo to było przed wojną. To były czasy, kiedy ludzie się dorabiali, prawda, po kryzysie. Chodziłam prywatnie, zaczęłam chodzić do szkoły podstawowej. Kiedyś to się nazywało Szkoła Powszechna. Wszystko było cudownie do wybuchu wojny.
Potem była ewakuacja z Warszawy. Ewakuowano nas na wschód, żeby uciekać przed agresją ze strony Niemiec. Po czym wpadliśmy w agresję ze strony Rosji 17 września. No i to było straszne, bo już nie można było wrócić. Także coraz dalej, coraz dalej, coraz głębiej na wschodzie byłam. No warunki były okropne, dlatego że myśmy wyszli w pierwszych dniach września, kiedy było upalnie. Także myśmy nie mieli w ogóle co na siebie włożyć. No prawie boso, prawie nic. No i tak przetrwaliśmy zimę. Miałam wszystko odmrożone, absolutnie. Myśmy z mamą zostały absolutnie bez środków do życia. Na przełomie 42 i 43 roku ja wstąpiłam do konspiracji. Lista druhen należących do szarych szeregów, tak, bo to było szare szeregi, a szare szeregi to była Armia Krajowa.
Szarych szeregów. Kiedy odkryła Pani w sobie talent?
Wie pani, to jest trudno powiedzieć, że talent. Moja babcia koniecznie chciała, żebym ja była śpiewaczką, bo jako dziecko tam coś podśpiewywałam. I babcia, idąc w Warszawie ulicą Puławską, przeczytała takie ogłoszenie na papierze wypisane tam, nie wiem, ołówkiem czy czymś, mazakiem, że są przyjęcia do teatru komedii muzycznej, którą założył Julian Tuwim po wojnie. I ja się tam zgłosiłam i poszłam tam do chóru. I tam przepracowałam 1,5 roku. Z tego teatru komedii muzycznej przeszłam do operetki. No oczywiście musiałam zdawać, musiałam zaśpiewać, musiałam coś zrobić, dali mi coś do czytania, więc jakąś prozę musiałam przeczytać publicznie. Miałam swego akompaniatora, zresztą bardzo dobrego pianistę. Komisja mnie od razu zakwalifikowała. No, tak to wyglądało.
Czy wtedy były jakieś osobistości w tej komisji, czy...
Był Ludwik Sempoliński, Zbigniew Sawan, także no i oczywiście ci, którzy zakładali operetkę, czyli dyrektor Bursztynowicz, ówczesny, tak, no i tacy, którzy byli wykładowcami w szkole teatralnej. Także cała komisja była. No i <laughs> tremę miałam oczywiście, no ale zaśpiewałam. Funikuli, funikula <laughs> zaśpiewałam, tak.
Także byłam od razu obsadzana. Od razu. To w mniejszych rolach, jak już przechodziłam jak gdyby od chóru do ról, prawda, pierwsza czy drugoplanowych raczej, bo pierwszoplanowe no to przyszły później.
Pierwszoplanowy. I dlaczego skupiła się pani tylko na operetce?
No wie pani, to nie był głos, to znaczy mnie się wydawało, że to nie jest głos taki, żeby on mógł zaistnieć na dużej scenie operowej.
Oj, chyba jest pani skromna. Za skromna.
A to wie pani, jeszcze Teatr Wielki nie był odbudowany.
Mhm.
I oni grali w Romie, a myśmy grali na Puławskiej w Warszawie w takim mniejszym teatrze. No. No to ile tam, no 700 osób na widowni powiedzmy, czy 800, tak.
Mhm.
Ten teatr miał 96% frekwencji.
Mhm. Świetny wynik.
Także dużo, tak. Ja najpierw grałam, no byłam dziewczyną młodą, no to pani widzi, no to, ale potem coraz, coraz starsza, coraz starsza, więc mając pewne inklinacje komediowe, przeszłam raczej na role komediową.
Wyglądała pani przepięknie.
Właśnie w Skalmierzankach na przykład, no tam gdzieś.
To znajdźmy.
To jest, proszę pani, w tym Zurichu, tam grałam ciotkę, no bo już w moim wieku, no już miałam 65 lat.
Mhm. Piękna kreacja. Pani Alino, często wyjeżdżaliście za granicę ze swoimi sztukami?
Nie, nie, nie. Na początku samym to byliśmy w Czechosłowacji, no mieliśmy ogromne powodzenie, no bo szalone po prostu. Taki duży wyjazd to był, proszę pani, to był Wilno, Kowno i stamtąd pojechaliśmy, zawieźli nas do Moskwy i tam graliśmy chyba 2 tygodnie w Moskwie.
W dzisiejszym świecie jest tak, że często jest rywalizacja między artystami. A wtedy artyści się wspierali, czy też pani musiała konkurować?
Ja nie musiałam konkurować, bo ja byłam taka, że ja chciałam być w teatrze, więc jeżeli dostałam mniejszą rolę czy epizodową rolę, to też byłam zadowolona, bo ja jestem w teatrze. Czas płynął, więc ja już się robiłam trochę starsza. Nie mogłam tych ról ciągnąć, bo już przychodziły dużo młodsze kobiety ode mnie.
Mhm. Łatwo było się pani pogodzić, że to już nie dla pani ta rola, tak?
Tak, ja się godziłam. Ja się godziłam. Dla mnie najważniejsze było Być w teatrze. Tak.
A które z występów wspomina Pani?
No to <laughs> debiut oczywiście. Domek Trzech Dziewcząt Schuberta, w którym główną rolę grał pan Zaczyk.
Pan Zaczyk, który też mieszka tutaj w Skolimowie.
Pan Zaczyk. Tu mieszka w Skolimowie.
Przeszłyśmy do tematu domu.
Tak.
Proszę powiedzieć, jak się Pani tu żyje?
To jest wielki szok psychiczny, absolutnie. Przejście z domu do wspólnego domu. Trzeba się przystosować do zupełnie innego trybu życia.
A kiedy Pani podjęła decyzję, że pakuje Pani walizki i się Pani przeprowadza?
No i ja się decydowałam, jakieś 3 lata się decydowałam na to. Robiło się coraz, coraz trudniej, no bo trzeba było robić zakupy. Owdowiałam, więc sama musiałam wszystko robić. Związana byłam zawsze z Zaspem.
Pani jest typem samotnika? Spędza Pani tutaj czas w swoim pokoju, czy spotyka się Pani?
Raczej tak, bo ja nie mam tutaj osób takich, które mam poza tym domem, że tak powiem, takich przyjaciół bardzo bliskich, bardzo związanych od wielu, wielu lat, ponieważ nie mam bliskiej rodziny, ale to są dalsze osoby, z którymi oczywiście utrzymuję kontakt, ale jest trudno, bo kiedy skończyłam 90 lat, odstawiłam samochód.
Mhm. Pani Alino, ma Pani bardzo uroczy, przytulny pokoik, ale mnie zaciekawił ten portret. Kto to jest?
To jest moja babcia. To jest ta osoba, która namówiła mnie, żebym kiedyś śpiewała.
Mhm. Jak babcia miała na imię?
Zofia.
Pani Alino, jak Pani długo mieszka tutaj w domu opieki?
Tu w domu w Skolimowie mieszkam 2,5 roku. No będzie leciał trzeci rok.
Mhm. Tak. Jak Pani się tutaj żyje?
Ja ten dom znam, bo ja tutaj zawsze przyjeżdżałam od lat na Boże Narodzenie i na Wielkanoc. Ze względu na to, że moja praca uniemożliwiała mi <laughs> szykowanie świąt, prawda? A to się łączy z przyjęciami, ze spotkaniami i tak dalej.
Gdzie Pani mieszkała, zanim Pani się tutaj przeprowadziła?
Ja mieszkałam w Warszawie na Mokotowie, tak. Lubię tam zaglądać i tam być.
Wracają wspomnienia.
Nie to, że, bo ja nie jestem taka sentymentalna, wie pani, żeby mi wracały wspomnienia. Ja się tam dobrze czuję. No na przykład do ostatnich chwil pana Jurka Połomskiego widziałam codziennie przez okno kuchni, jak szedł, przechodził po pasach, szedł do kiosku po gazety. I tak codziennie go, bo mieszkał bardzo blisko, no 2 domy dalej.
A tutaj mieliście ze sobą kontakt?
Nie, z nim nie, znaczy ja z nim 2 razy rozmawiałam, ale on mi się przyznał, że z nim kontakt jest bardzo trudny, bo on źle słyszy. No i widziałam go 2 razy ostatnio na zebraniu. Siedzieli z Hulewiczem i rozmawiali. I myślę sobie, tak, no tego tacy no już mało występujący raczej, bo już starszy, ale świetnie wyglądali, w ogóle tacy byli żywi. I to ostatni raz właśnie go tak widziałam, takiego, wie pani, no, ożywionego. Jak tu przyszedł, to się zrobiło gorzej z nim, tak. I ten niedosłuch jeszcze, wie pani, przyszedł.
No niestety tak bywa, że starsi ludzie, w ogóle chyba każdy człowiek nie lubi zmieniać swojego miejsca zamieszkania i przystosowywać się.
Przypuszczam, że mu było bardzo ciężko.
Dostał wspaniały pokój, bo dostał pokój po księdzu Kaziu Orzechowskim. Tak, ale mało wychodził. To znaczy wychodził tylko z panią Sokołowską, rozmawiali. Ona chyba była jedyną osobą, która do niego przychodziła do pokoju.
Ale tutaj w Skolimowie jest znakomita opieka.
No jest opieka, no jest opieka, wie pani. W każdej chwili, jak jest potrzeba, no to można się zgłosić, prawda, i ktoś przyjdzie i no nie ma takiej sytuacji, żeby ktoś był zostawiony, prawda, i dawał sobie radę, bo sobie nie daje rady już. Rzeczą okropną jest, że starzy ludzie się często przewracają. I to jest początek tego odchodzenia, wie pani.
Kości się nie zrastają.
Tak, tak, te biodrowe i kolana i to także...
Pani Alino, przybywa tutaj nowych mieszkańców.
Ale dużo odeszło. W tym czasie, kiedy ja jestem tutaj, ten trzeci rok, to już bardzo, bardzo wiele osób odeszło. To jest bardzo smutne, bo to jest tak, wie pani, jakoś teraz nawet jak Jurek odszedł. To jest taka sytuacja. Był, był, był i nie ma.
Mhm.
I nie ma.
Podejrzewam, że wtedy w domu panuje niemiła atmosfera.
Jakoś tak. Nie, no nie chciałabym tego nazwać, no ale wszyscy, i mieszkańcy, i personel, i kierownictwo, i wszystkie te osoby, które nam pomagają, dziewczyny, wszyscy są przyzwyczajeni do tego, że ludzie odchodzą. To jest bardzo smutne, bo ja na przykład odejście Połomskiego naprawdę bardzo, bardzo głęboko przeżyłam. Naprawdę. Ja co najmniej 2-3 noce nie mogłam spać, dlatego że ja go widziałam cały czas. No.
A jak się pani poznała z mężem? Też był związany z...
Nie, ja z mężem to się poznałam w Spatifie, no. Chodziłam do Spatifu i w poniedziałki wyświetlali filmy. I ja każdy poniedziałek, jeżeli miałam czas, jeżeli mogłam, to chodziłam na film. I to były bardzo dobre filmy. A męża poznałam przez znajomych. Ktoś do mnie zadzwonił, Ala, idziemy do BUFO, może byś poszła. No, to my będziemy w Spatifie, będziemy na ciebie czekać. I poznałam człowieka, który był w grupie tych osób 5, które miały bilety właśnie na tę premierę. No i ten pan odprowadził mnie, wezwał, tak, ten Ludwik.
A ten pan ma na imię? Miał? Ludwik.
I on mnie odprowadził, tak spojrzał i tak powiedział, a ja się z panią żenię. Ja tego nigdy nie zapomnę, bo się sobą, o matko, chyba zwariował ten człowiek, czy co tak? My się w ogóle nie znamy. No jechaliśmy tą taksówką, wie pani, tego tutaj siedział koło mnie, tego. Ale te pierwsze tygodnie tośmy byli na pan. No, bo takie były obyczaje. Kiedyś tak nie było tak łatwo. Teraz się mówi ty, prawda? I to jest bardzo słuszne, no. To myśmy się poznali chyba 8 lutego, a pobraliśmy się, proszę pani, 20 lipca. Tak. I na drugi dzień wyjechaliśmy do Bułgarii. Tak. I taka artystka wielka z operetki, Beata Artemska, ona nas zawiozła swoim samochodem. Pojechaliśmy. A ja mówię, czy ten samochód to był w przeglądzie, czy nie? Tak! No i jedziemy. I ten samochód się, jadąc z Warszawy do tej Warny, to się chyba 5 razy zepsuł. <laughs> No mówię pani, człowiek jak jest młody, to jest bardzo wytrzymały na takie różne, prawda, trudne sytuacje.
Podróż z przygodami. A jak pani mówi o mężu, to pojawia się uśmiech na twarzy. Rozumiem, że to było udane małżeństwo, prawda?
Tak, tak. Tak, no wie pani, jak w każdym małżeństwie, no to bywają takie dni, kiedy jakieś jak ciche dni. Bardzo, bardzo rzadko raczej, bo myśmy ciągle byli oddzielnie, bo ja, proszę pani, ja miałam wieczory zajęte.
A to był jedyny mężczyzna pani życia? No bo...
W takim sensie, <laughs> jeśli chodzi o małżeństwo, to tak, nie, no wie pani, ja mam nadzieję, żeśmy się nie zdradzali, nie wiem.
<laughs> Jaki uśmiech!
<laughs> Mam nadzieję, nie wiem.
Mam nadzieję. Pani Alino, może nie będę wnikać, ale...
Z mojej strony raczej nie.
To która sztuka w takim razie była ciekawa? Czym by pani chciała się pochwalić?
No to było to bardzo ciekawe, bo to wielkie powodzenie miało, no.
Domek trzech dziewcząt, czyli tu to zdjęcie, jeszcze gdzieś, o, i to chyba, prawda?
Tu, tak. No to są realizatorzy. To jest dyrektor Bursztynowicz, to jest Sławek Lindner, ten od fechtunku, a to jest Zbigniew Sawan, reżyser.
Mhm. Mhm. Ale chyba miała pani powodzenie u mężczyzn. Tak patrzę na to zdjęcie, to <laughs> nawet jestem przekonana.
Trochę miałam, <laughs> tak.
<laughs> Trochę nieskromnie.
Trochę miałam.
To chyba prywatne zdjęcie, prawda?
Wie pani, gdzie to jest? Na cmentarzu żołnierzy radzieckich. Czy z kimś byłam na spacerze, ktoś mi zrobił takie zdjęcie. No, podobno ksiądz Kazimierz Orzechowski podobno miał dużo zdjęć. Tak.
Mhm.
A ja z operetki nawet kiedyś do niego przyjechałam, zadzwoniłam, przywiozłam taką butelkę czerwonego wina i on mówi tak, i z czego mam cię spowiadać? Nie zabiłaś, nie ukradłaś, chodź, idziemy do parku. On był bardzo takim człowiekiem otwartym, bardzo, bardzo.
Poruszyłyśmy tematy religijne, to ja tutaj widziałam zdjęcie, zaraz znajdę, z Janem Pawłem II. O, jest.
Jest tak.
To niech mi pani opowie, co to było za spotkanie.
Więc to zdjęcie, byliśmy na występie w Rzymie. Myśmy pojechali w ogóle ze sztuką Wesoła wdówka.
Mhm.
Tam. No i potem przyszło nam do głowy, żeby koniecznie, mając taką okazję, widzieć się z Ojcem Świętym. No to było bardzo trudne. I to jest w Castel Gandolfo. Pojechaliśmy tam i on jest na urlopie, więc jest ubrany zwyczajnie jak ksiądz, a nie jak papież, prawda?
Mhm.
Wyjątkowe spotkanie było, naprawdę. A ciarki przychodzą, wie pani, bo no, coś wyjątkowego było.
Rzadko kto ma taką